Czy influencerka kłamie? Internauci ujawniają jej prawdziwą twarz. Kanapowczynie, Paulina w ogniu krytyki za problem z pokrojeniem koperku. Paulina, uczestniczka drugiego sezonu Kanapowczyń, znalazła się pod ostrzałem krytyki po problemach z pokrojeniem koperku w kuchni. Fragment odcinka opublikowany na Instagramie programu pokazał, jak Paulina męczyła się z podstawowymi czynnościami kulinarnymi, szczególnie z przygotowaniem kanapek z łososiem, gdzie krojenie koperku zajęło jej znacznie więcej czasu niż oczekiwała. Reakcje widzów były surowe, a niektórzy wyrazili zdziwienie i frustrację, widząc trudności uczestniczki. Produkcja programu stanęła jednak w obronie Pauliny, podkreślając, że ma ona przed sobą wiele wyzwań do pokonania, a wsparcie trenera i koleżanek z programu jest kluczowe dla jej rozwoju. To wywołało kolejne dyskusje na temat umiejętności uczestniczek i procesu przemiany, których doświadczają podczas udziału w programie. Dyskusje na temat umiejętności Pauliny w kuchni oraz wsparcie, jakie otrzymała od produkcji, ukazują głębszy kontekst transformacji, jaką przechodzą uczestniczki programu Kanapowczynie. To nie tylko walka z nadwagą, ale także wyzwanie w zakresie nauki zdrowych nawyków żywieniowych oraz rozwijania umiejętności kulinarnych. Widzowie śledzący tę historię z zainteresowaniem zastanawiają się, jakie inne przeszkody i wyzwania czekają na uczestniczki podczas ich drogi do odzyskania zdrowia i pewności siebie. Przebieg wydarzeń w programie Kanapowczynie oraz reakcje widzów na różne sytuacje pokazują, że udział w tego typu produkcjach nie ogranicza się jedynie do zmiany wagi ciała, ale stwarza również platformę do eksploracji osobistego rozwoju i przekraczania własnych granic. Dzięki wsparciu ze strony trenerów, współuczestniczek oraz produkcji, uczestniczki mogą przezwyciężyć nie tylko fizyczne wyzwania, ale także emocjonalne i mentalne przeszkody, co sprawia, że ich historia staje się inspirująca dla widzów, którzy również mogą znaleźć motywację do dokonywania pozytywnych zmian w swoim życiu.